Dzień dobry kochani, cały dzień się dzisiaj zbieram, żeby zacząć nagrywać vloga, a jest godzina osiemnasta z groszami. Ale w sumie doszłam do wniosku, że mam Wam do przekazania takie skompensowane wiadomości, że mogę je nagrać wieczorem. Znaczy żadne to wiadomości, ale tak po prostu strasznie mi się dzień dzisiaj ciągnął i, i naprawdę, znaczy ciągnął się w tym sensie, że ciągnęła mi się praca, którą miałam wykonać i autentycznie nie miałam czasu, żeby wziąć kamerę i zacząć nagrywać. A doszłam do wniosku, że jak będę to robiła w czasie, w którym, wiecie, nie mogę się skupić na niczym, to jest, to jest bez sensu. Dlatego zostawiłam to sobie na wieczór i um, powiem Wam, co ja dzisiaj jadłam na obiad. Pisałam chyba Moni, Monia, Moni pisałam, że dzisiaj podobnie jak u niej będą u nas placki ziemniaczane. No i placki ziemniaczane usmażone i generalnie tak jak u Moni u nas, to znaczy ja jem z cukrem, bo Przemek to w ogóle absolutnie jest z sosem mięsnym albo grzybowym. U nich tutaj na Mazurach na słodko się takich rzeczy absolutnie nie jada. I wyobraźcie sobie, już te posmażone te placki. I tak zaglądam do lodówki i wiecie, z czym ja zjadłam dzisiaj placki ziemniaczane? Pamiętacie, że ja robiłam naleśniki jakoś ostatnio i robiłam farsz z białego sera, z cynamonem, z odżywką białkową. I ja zapomniałam, że ja spakowałam to i schowałam do lodówki resztę tego nadzienia. I wiecie co? Posmarowałam sobie placki ziemniaczane białym serem właśnie na słodko z odżywką białkową i z cynamonem. Dziewczyny, i to było tak dobre. Nigdy takiego połączenia nie jadłam, ale to było tak dobre, że następnym razem zrobię sobie specjalnie takie nadzienie. No po prostu było genialne! Jeżeli ktoś lubi takie połączenie smaków. Bo wiecie, i słodkie, bo odżywka białkowa jest słodka, no nie ukrywajmy. I do tego jeszcze właśnie biały ser. To tak mi podniosło wartość tego obiadu. Zjadłam cztery takie nieduże placuszki i czuję tak. Po kokardki. A w ogóle to chciałam Wam pokazać sweter, który mam na sobie. Zobaczcie, to jest taki niepozorny sweterek. O, ja go tak y, obniżę jeszcze troszkę, bo wiecie, bez podglądu to nie wiem, co nagrywam. Lepiej trochę niżej niż za wysoko. To jest sweter z marki, która jest mi kompletnie nieznana. Jakieś F T C, coś takiego, jakaś... Nie mam pojęcia nawet, jaka to jest produkcja. Wiecie co, wygrzebałam go w koszu, w którymś lumpie na wagę i dałam za niego dwanaście złotych.
Co generalnie jak na moje zakupy to jest bardzo drogo. Ale to jest sweter, który ma niesamowite połączenie składów. Bo tu jest sześćdziesiąt procent bawełny i czterdzieści procent kaszmiru. I wzięłam to w rękę i mówię, jeny, to jest jak bawełna, tylko taka super soft, ultra delikatna, a do tego jeszcze jest mięsista i taki, ten kolor jest taki, niby taki żaden, a ładnie robi dla oczu. Nie wiem, czy wy to widzicie. Z bliska może Wam pokażę sam, y, sam właśnie ten sweterek. Wyprałam, wysuszyłam, odkulkowałam, bo był trochę pokulkowany, no bo jednak czterdzieści procent kaszmiru wełna się lubi kulkować. Także dla wszystkich osób, które, które właśnie boją się wełny, w jakimkolwiek procencie, bo dla mnie to nawet pięć procent wełny w swetrze to jest katastrofa, to dla takich osób polecam właśnie połączenie bawełny z kaszmirem. Z kaszmirem nigdy nie miałam takiego połączenia. Także powiem Wam, cały dzień w tym chodzę i w pracy, i na dworzu, i miałam o-, okazję podbiegnąć gdzieś, więc gdzieś tam, wiecie, dobrze się do mnie przytulał ten sweter i jest rewelacyjne połączenie. Więc dla wszystkich, którzy boją się wełenki, polecam połączenie bawełny i kaszmiru. Dla mnie od dzisiaj to jest nowy wymiar dzianiny. <laughs> Bawełna i kaszmir. Polecam serdecznie. A tak w ogóle to się wykazałam dzisiaj niesamowitym sprytem. Pojechałam do galerii, żeby kupić tak osławiony przez wszystkich ten różowy preparat z Dilc, Pink, coś tam, już nie pamiętam. I pojechałam, słuchajcie, i zapomniałam, po co tam pojechałam. I zamiast kupić różowy spray, to kupiłam Astonish Vegan Cruelty Free Bathroom Cleaner, biały jaśmin i bazylia. Zobaczcie, coś takiego. Tak sobie pomyślałam, że skoro już kupiłam nie to, co chciałam, a przypomniało mi się, jak dojechałam z powrotem, wiecie, do domu, to mi się <laughs> przypomniało, że ja pojechałam tam po różowy spray. Ale tak mnie zafascynował, bo ładnie pachnie, tylko nie mogę tego odkręcić jeszcze raz, żeby powąchać. Natomiast bardzo ładnie pachnie, jak się go psika. I ja wczoraj skończył mi się w ogóle spray do łazienki i stąd moja wizyta właśnie po nowy środek. <laughs> I umyłam wannę i tak już praktycznie nic nie było. I mówię, dobra, umyję sobie y, umywalkę jutro, czyli dziś. Więc zobaczmy, czy to się nadaje, czy to się nie nadaje do mycia. Na pewno się nadaje, ale spróbujmy, zobaczmy. Rzućmy okiem. Spray się sprayuje dobrze, bo to też jest ważne. Wiecie, jak Wam woda leci zamiast piany, to też nie jest ok, nie? Nie wiem, co oni tu piszą, żeby poczekać, bo to powinno być chyba powierzchniowo czynne.
Nic nie piszą. A dobrze, instrukcja. Rozpylić, pozostawić na dwie minuty, zetrzeć mokrą ściereczką lub gąbką. Dobra. Vegan. Cruelty free. <laughs> Dobrze, poczekamy dwie minutki i sprawdzamy, czy się zlew umył. W ogóle to wiecie, ja mam obsesję na punkcie baterii, punkcie umywalek, jakbyście nie wiedziały, natomiast no, moja obsesja każe mi myć co drugi dzień, nie codziennie. Codziennie to tylko sobie wycieram ściereczką, wiecie, każ-, po każdorazowym użyciu wycieram zlew do sucha, baterię do sucha. Oczywiście po sobie, bo po wszystkich innych domownikach to tylko jak idę spać ostatnio wycieram, bo moje domowe lenie to one nie wezmą ścierki, żeby wytrzeć do sucha, no bo przecież gdzież, przecież gdzież. Więc ja jako osoba, która chodzi spać ostatnio, ostatnia, po prostu wycieram wszystko do sucha. Rano wstaję, mam pięknie, potem znowu banda cała wstaje też i już nie jest pięknie, bo już zaplują wszystko niesamowicie. Ale żeby ktoś to wytarł do sucha, to nie ma. Powiedzcie, czy wasi domownicy biorą grzecznie szmatkę i wycierają do sucha sanitariaty po sobie? Dobijcie mnie i powiedzcie, że u was wszyscy wycierają. No ja nie jestem w stanie ich nauczyć, żeby oni e, po sobie wycierali do sucha. Już prędzej któreś by wzięło i umyło, niż potem e, sukcesywnie po każdym użyciu wycierali do sucha. I co, umyło się ślicznie, co ja tu będę wam mówić. Żeby to były jeszcze pierwszej nowości e, zlew, umywalka, to w ogóle była, byłby efekt, a ten zlew to ma pewnie e, tyle lat, co ta łazienka, więc dziesiąt, nie? Tak myślę. Chociaż Przemek mówił, że wygląda na to, że już była wymieniana, bo coś tam się na, wiecie, na łączeniach nie zgadza, <laughs> że ktoś tam coś już wymieniał. No ale tak czy siak, kilkanaście lat ma na pewno. Więc cudów tu już się nie zrobi. Myśmy już baterię też wymieniali, a to żółte kółko, które tutaj jest przy baterii, to niestety to jest znak czasów. Tego to się już niczym nie da doczyścić. Dobra, ja sobie zaraz y, doczyszczę do sucha ściereczką, a taką suchą ściereczką, a tu zobaczcie, no. Elegancko. Umyło się, wyszorowało. Czegoż chcieć więcej. Cena za... Jaka tu jest pojemność? E, powiedzcie mi. Ojej. No duże jest, no widzicie, że jest duże. No to za, za tą buteleczkę dwanaście chyba złotych kosztuje. Także bardzo ładnie pachnie, czyści normalnie, także jak macie ochotę na Astonish, to polecam.
Muszę się Wam pochwalić, bo ostatnio moje dziecko poszło do mm, Polo. Słuchajcie, poszło sobie kupić coś, jakiś słodycz. I zobaczcie, i przyszło i trzyma coś w rękach za plecami. A dodam, że poszło ze swoimi pieniążkami, nie z pieniążkami wydębionymi od mamusi. I wyobraźcie sobie, że przyszła i mówi, że kupiła coś dla mnie, że nie mogła się powstrzymać, bo pomyślała o mnie, spojrzała na tą świecę, popatrzyła na mnie, yy, popatrzyła na świecę, pomyślała o mnie i doszła do wniosku, że musi kupić. Więc jeżeli to jest takie ważne wydarzenie w życiu matki, że dziecko za własne pieniądze kupuje prezent, to trzeba to uwiecznić. Gabi zdarzało się już w życiu kilka razy zrobić taki numer. Nawet jak była małą dziewczynką, poczekajcie. Wiecie, pamiętam jak Gaba była małą dziewczynką i żeśmy się tak skłóciły niesamowicie, ale to tak na śmierć i życie. I no to był jeden z tych momentów, kiedy ja nie wytrzymałam i wydarłam się na nią. Tak myślałam, że ją wtedy rozedrę na kawałki. Nie wiem, miała z dziesięć lat może. Ja już nawet nie pamiętam, o co poszło, ale było ostro. I wiecie co? I wiecie, że ona poszła wtedy do sklepu. Wyszła. Ja nie wiem, ja jej kazałam chyba do sklepu iść, czy jakiś coś gdzieś tutaj przy domu. I ona poleciała do sklepu i za wszystkie pieniądze, jakie miała, jak do tej pory jak o tym mówię, wiecie, to aż mi głos drży, bo poszła do sklepiku takiego, do takiego yy, jubilera, takiego na osiedlu mamy, takiego pana, który zajmuje się nie tylko sprzedażą, ale i wytworem biżuterii. A nie wiem, na dzisiejsze pieniążki to może miała z pięćdziesiąt złotych. I ona poszła i kupiła mi taką na sznureczku kostkę szklaną oprawioną w srebro i ona mi to przyniosła. I tak żeśmy obydwie siedziały na podłodze i ryczały i ja to po prostu myślałam, że zejdę, jak ona mi przyniosła. I wtedy sobie pomyślałam, mówię, Matko Boska, jak ona się musiała wystraszyć tego mojego wrzasku, że poleciała do sklepu, żeby wydać wszystkie swoje pieniążki. Jeszcze pamiętam, że zabrakło jej wtedy tych pieniędzy i, i pan powiedział, że już jej podaruje tą resztę pieniędzy, niech weźmie i zaniesie mamusi bransoletkę, wiecie co. I Gaba nie jest dzieckiem, które często robi prezenty, że tam wiecie... Zresztą no, ja nie wymagam od dziecka, żeby mi robiło prezenty, nie? Ale jak ona robi coś takiego, że przyjdzie i wróci z, z taką właśnie świeczką, To powiem Wam, że mi serce mi normalnie drży i łzy mi lecą od razu same. <laughs> I to zobaczcie, gdyby to robiła co drugi dzień, ja nie mówię, że kupowałaby prezenty, ale na przykład, nie wiem, rysowała laurki codziennie czy coś, znaczy nie w tym wieku, ale wcześniej, to człowiek by tak się do tego przyzwyczaił i jako taką normę by przyjmował. A że ona to robi tak raz na jakiś czas, wtedy kiedy ją tak natchnie, to dla mnie to jest takie niesamowite przeżycie, że szok. I wiecie co, i tak sobie pomyślałam, Chryste Panie, jak ona się wyprowadzi z domu, co ty mi tu rzucasz pod nos? Piłeczkę, tak? Proszę. Że jak ona się wyprowadzi z domu, to, yy, to straszne będzie. Ani na kogo warknąć, ani na kogo krzyknąć, ani kogo przytulić. Boże, a my się tak drzemy na siebie, wiecie, uwierzcie mi, to znaczy jesteśmy, nie to, że drzemy, ale drzemy koty ze sobą ciągle i ciągle się non-stop godzimy, także ja nie wiem, jak tu przyjdzie żyć. A, a tak w ogóle to wtedy, kiedy pojechałam do Dilts, to wiecie, no przy galerii, znaczy w galerii, yy, i weszłam do New Yorkera, yy, notabene wypatrzyłam dziecku trzy swetry. Dziecko niech zamknie uszy, bo matka się jeszcze nie zdecydowała, że wyda pieniądze. <laughs> A w ogóle chodź pokaż paznokcie. Gabryśka była dzisiaj na pierwszych swoich w życiu, ale zdejmij kurtkę i się pokażesz. I była na pierwszych w życiu swoich hybrydach i zobaczymy, czy odpadną jej do jutra, czy nie. Pokaż, Gabrysia, do kamery. Tak, tak, pokaż paluszki. Tak, pokaż paluszki.
A tak źle?
No nie wiem, bo nie wiem, co widać. Zobaczcie, ale ty sama sobie to wymyśliłaś, czy pani Ania sama sobie?
Tak, sama.
I tą kropeczkę też?
Mhm.
Normalnie manikir a la Ania, Ania Lewandowska. No, dobra, dziękuję, do widzenia. No i wiecie, byłam w tym Dilts i wypatrzyłam, nie w Dilts, Boże, byłam w tym New Yorkerze i wypatrzyłam torebkę. I zwalczyłam w sobie y, pokusę zakupienia tej torebki i jestem z siebie bardzo dumna. Ja Wam tutaj wstawię zdjęcie, bo wiecie, ja mam ogromne marzenie od pewnego czasu posiadać torebkę, znaczy to jest takie marzenie, które wiadomo, że w tym życiu raczej się nie spełni, bo tym marzeniem jest torebka Bottega Veneta, taka pikowana, zielona na łańcuszku. <laughs> Ja Wam wstawię zdjęcie tej torebki i słuchajcie, wchodzę do tego New Yorkera i na wyprzedaży wisi no toczka w toczkę Bottega Veneta zielona ze złotym łańcuchem, tak jak oryginał, tylko y, oryginał w dolarach kosztuje pięć i pół tysiąca dolarów, bo szukałam dzisiaj, żeby znaleźć zdjęcie tej, tej torebki, żeby Wam dołączyć. Y, I zaraz Wam tutaj gdzieś wyleci zdjęcie tej torebki i dosłownie taka sama identyczna, y, znaczy identyczna na oko oczywiście, wisi w New Yorkerze, tylko nie pięć i pół tysiąca dolarów, a w promocji, w super wyprzedaży trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I wiecie co? I tak patrzę na nią i tak wzięłam ją w rękę i wcale nie jakiś chłam niesamowity, całkiem nieźle ta torebka wyglądała.
Chłomiasty to był ten łańcuch. Torebka jako torebka była całkiem porządnie wykonana, ale łańcuch to miałam wrażenie, że wiecie, trzy razy wezmę w rękę i to całe złotko zejdzie, bo to taki jakby nie metalowy łańcuch, tylko wiecie, z tych plastikowych łańcuchów powlekanych złotem. No ja wiem, że tej torebki raczej nie nosiłabym codziennie, ale mimo wszystko doszłam do wniosku, że zwalczę w sobie pokusę wydania czterdziestu złotych na torebkę, z której prawdopodobnie złotko zejdzie po, nie wiem, kilku razach założenia, czy wiecie, jak będę miała gołe ramię latem i spoci mi się, wiecie, przy naszych upałach, to od tego potu to to natychmiast zejdzie. Także brawo ja, proszę mi pogratulować hartu ducha. Zmotywowałam się do tego, żeby nie wydać trzydziestu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu na niepotrzebną rzecz. Także teraz, jak to mówią speca od oszczędzania, powinnam wyjąć z portfela te czterdzieści złotych i wsadzić do skarbonki, ewentualnie, wiecie, zainwestować w coś, co przyniesie mi korzyść, no bo tak jakby nie było, to zarobiłam czterdzieści złotych, nie? Bo skoro nie wydałam, to zarobiłam. A tutaj w ramach sceny końcowej mamy Larę. Powiedz, jak to zrobiłaś? Dałam Ci przed chwilą czyściutką, nową piłeczkę, ale dosłownie dziesięć minut temu. I dlaczego ona już jest taka brudna? I dlaczego ona jest już wygryziona? Powiedz ty mi dlaczego. No powiedz. Wytłumacz się. Takie masz zęby brudne, że tak pogryzłaś i pobrudziłaś zębami? Powiedz. Halo. Uuu. Proszę wszystkie ciocie trzymać kciuki, ponieważ we wtorek, <laughs> tak, ponieważ we wtorek idziemy na badania przed sterylizacją. Będziemy miały pobieraną ciocię krew, będziemy oddawały mocz do badania. Będziemy miały robioną próbę wątrobową i Matko Boska, ja jeszcze nie wiem co. Łączny koszt badań około dwieście złotych. I to są badania, które będą Larę kwalifikować do sterylizacji. Nie wiem, co tu kwalifikować, no ale powiedzmy, że y, lekarze wiedzą lepiej. I dopiero jak już będą wszystkie <laughs> badania, to y, termin mamy wyznaczony mniej więcej gdzieś tak na koniec lutego na sterylizację, czy tam kastrację, podobno jeden pies. E, jeden pies i jedna suka, tak. I wyobraźcie sobie, że pani doktor dzisiaj powiedziała, że w zależności od tam różnych składowych jeszcze, przy wadze Lary, czyli około trzydziestu pięciu kilogramów, oj, przepraszam, wsadziłam Ci palucha w oko, to cena za sterylizację Larciu to jest od ośmiuset do tysiąca złotych, czyli razem z badaniami, zakładając, że niestety załapiemy się na tą wyższą kwotę, a nawet jeżeli na niższą, no, to sterylizacja z badaniami koszt tysiąc złotych. Kochana, droga jesteś w utrzymaniu. Bardzo droga jesteś w utrzymaniu. Tak. Także ja się z Wami na dzisiaj już żegnam.
Mam nadzieję, że nie zanudziłyście się jak mopsy przy tym dzisiejszym filmie, bo to taki film, do którego mówię, chęci nabrałam do nagrywania dopiero o osiemnastej trzydzieści, a potem to już wszystko chciałam Wam naraz przekazać. To tak bywa. No mam nadzieję, że jakoś przetrwałyście ze mną. Obiecuję poprawę, mam nadzieję, że następnym razem będzie już więcej rzeczy do przekazania ciekawszych, bo ja sama wiem, że ten dzisiejszy vlog to... Wiecie. Do zobaczenia następnym razem. Zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, strasznie nudna jestem. I do zobaczenia następnym razem. Buziaczki, pa pa!